Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dzisiaj posadzimy dynię. Mam tu łopatkę i na początku musimy nabrać trochę takiej dobrej ziemi, żeby po prostu te dynie dobrze rosły, bo dynie lubią rosnąć w dobrej ziemi. Myślę tak, że wiaderko tej ziemi nam wystarczy. No to dobra, mam już pełne wiaderko tej ziemi. Bierzemy tą ziemię i posadzimy nasze dynie. Posadzimy je w tamtym miejscu, gdzie przygotowaliśmy ziemię pod sadzenie. Tutaj na początku wykopuję jeden dołek, drugi, trzeci i tak kilka dołków wykopałem. I w tych dołkach właśnie będziemy sadzili nasze dynie. Tutaj do pierwszego bierzemy tą doniczkę i musimy te dynie tak o, tak ładnie rozdzielić. Tutaj będzie jedna dynia, tam w drugiej będzie druga dynia. I tak sadzimy i tak będę sadził do każdej dziury po jednej dyni. Tutaj kolejna dynia. Może tu trochę wygrzebię. O, tak, trochę, bo ta dziura jest trochę za głęboka. O, dobra. I teraz przysypiemy za chwilę ziemią te dynie. I oczywiście je podlejemy. Przysypuję to ładnie tą ziemią. I ta ziemia jest bardzo bogata w składniki odżywcze, a dynia lubi mieć dużo tych składników odżywczych, ponieważ no, dynie mocno rosną. Tutaj kolejne, jeszcze troszkę. Uklepuję tą ziemię i przechodzę do następnej dyni. Nabieram ziemi i tak samo obsypuję i tak samo sadzę tą dynię. Te dynie będą miały tutaj tłusto, będą miały dużo składników odżywczych, bo w tej ziemi jest mega dużo składników odżywczych. Ta ziemia jest bardzo dobra do właśnie sadzenia dyni. Oczywiście tam potem też te korzenie dojdą do zwykłej ziemi, no ale to wtedy już będę na przykład te dynie nawozić, ale na początku muszą urosnąć. Tutaj już są dynie i jeszcze w tych kilku dziurkach, do tych kilku dziur też muszę wsadzić dynię. I tutaj tą może rozdzielę. No i tu już wsadzamy.
Dobra, pierwsza dynia ląduje tutaj. Przysypujemy ją, oczywiście za chwilę ją przysypiemy ziemią. Tak jak to ma być. Pierwsza dynia ląduje tutaj. Druga będzie tam, w tamtej następnej dziurze. I trzecia też. Mam też o wiele więcej dyń, ale po prostu pomyślałem, że to będzie nudne, jak ciągle będę tak pokazywał wam, jak sadzę te dynie, więc po prostu pokażę wam na szorcie, ile tych dyń rzeczywiście mam. Mam ich bardzo dużo. Na pewno będę wam pokazywał, jak z tych dyń robię jakieś dania na następnych filmikach. No ale to jeszcze dużo do tego czasu, bo te dynie muszą urosnąć i muszą zakwitnąć i muszą urosnąć na nich dynie. I tutaj chyba sadzimy już ostatnią, chyba że tam jeszcze jest jedna dynia, ale chyba to już jest ostatnia. No to dajemy trochę ziemi, jeszcze trochę i sadzimy w tym dynie. Oczywiście musimy to jeszcze za chwilę te wszystkie dynie podleć. Tam jeszcze, to jest przedostatnia dynia, bo tam jeszcze mam na ostatnią. Za chwilę te dynie podlejemy. Akurat w tą ziemię z tej ziemi łatwo wyparowywuje woda, więc będę musiał codziennie te dynie podlewać. Ale też w tą ziemię łatwo wsiąka woda. Więc to jest jej plus. A największy plus tej ziemi to jest, że ona jest taka właśnie bogata w składniki odżywcze. No to bierzemy tą pierwszą sadzoneczkę, wsadzamy tutaj. Trochę ją tak obsypujemy. No i dynie są takimi roślinami, które lubią mieć ziemię bogatą w składniki odżywcze. No. Przedostatnia sadzonka wsadzona. I teraz ostatnia sadzonka. Ostatnią sadzonkę tutaj ładnie wsadzamy i bierzemy się za podlewanie dyń. Tutaj jeszcze w przyspieszonym tempie widzicie, jak ja posadziłem tą sadzonkę. I teraz zostało tylko podlewanie. Już tak wyglądają nasze dynie z daleka. Muszę iść jeszcze zaznaczyć, jakie to są dynie, jakiego rodzaju. Tutaj mi się urwało. To są chyba dynie bezłupinowe albo dynie Hokkaido. Teraz mam już konewkę i idziemy podlewać te nasze dynie. Tutaj podlewamy troszkę, dajemy wody.
Staram się nie po liściach, ale i tak się trochę polało po liściach. Tutaj też. Ta ziemia jest bardzo chłonna. Ona dobrze chłonie wodę. W kolejnej dyni też. Podlewamy. No i tutaj chyba ostatnia dynia. O, tutaj już jest ostatnia dynia. Tą dynię też podlewamy. I wszystkie dynie mamy posadzone i podlane. Na dziś to już by było wszystko. Do zobaczenia.